Dzień dobry, witam Was przedstawiciel sklepu Krecik Sklep z Marzeniami na dzisiejszym filmie przedstawiającym faunę i florę klocków LEGO z późnych lat dziewięćdziesiątych. A tak naprawdę witam na kanale Miry i jego Ego, na którym będę pokazywał nowe klocuszki, które wrzuciliśmy ostatnio do sklepu. I fauna i flora akurat jest tutaj nieprzypadkowa, ponieważ będziemy przechodzić przez naprawdę dziwne serie przedstawiające zarówno świat podwodny, jak i świat kosmiczny, jak i troszkę świata lądowego. I w zasadzie gdybym teraz otworzył katalog z roku dziewięćdziesiątego ósmego, może roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, to pewnie wszystkie te zestawy byłyby w nim dostępne. I ciekawostka polega na tym, że jest to niby troszkę powrót do mojego dzieciństwa, do czasu, kiedy no ja świadomie dość kojarzyłem zestawy LEGO, a to są akurat serie, z których no naprawdę nic nie miałem. No może nie z serii nic nie miałem, bo akurat z jednej serii tam posiadałem kilka zestawów, ale tych zestawów nie miałem i wiele z nich akurat debiutuje teraz w sklepie. Zatem nie przedłużając, bo obiecałem sobie, że ten film będzie tym razem krótki i bez nadmiernego lania wody, to przechodzimy najpierw do głębin. I z głębinami było tak w historii LEGO, że w roku dziewięćdziesiątym piątym zadebiutowali Aquanauci i Aquasharksi, seria Aquazone. No i tam było wszystko w zasadzie normalnie, po prostu jedni z drugimi się naparzali, ale były to normalne ludziki. Natomiast potem LEGO poszło w historię nieco dziwną i zrobiło takich zmutowanych ludzików, którzy wyglądali tak. I to jest jeden z przedstawicieli świata hydronautów, czyli jest to taki, taka malutka łódeczka podwodna, no ciężko to nawet nazwać łodzią. To jest po prostu jakieś co, co, coś podwodnego, co pływało. I taki malutki zestawik, przedstawiciel serii hydronautów jest dostępny u nas w sklepie w troszkę dziwnej już kolorystyce, nie takiej typowej dla wczesnych aquazonów. Natomiast z hydronautami, w ogóle tych zestaw, te zestawy mamy akurat w dwóch sztukach, z hydronautami naparzali się Stingraysy i to jest przedziwna już kolorystyka, ponieważ tutaj wprowadzono dużo koloru ciemnoszarego, koloru brązowego, koloru czerwonego i tutaj są tak łamane te wszystkie różne kolory, yy, łącznie z tym zielono-żółtym neonowym. I tym razem Stingraysi też wyglądają jak takie mutanty podwodne, coś takiego. I to jest też, też zestawik przedstawiający właśnie najmniejszy zestawik z serii Stingraysów. Dość malutkiej serii liczącej tylko kilka, tylko kilka zestawów. Co tutaj mamy? Tutaj jeszcze mamy taki kryształek, dość cenny element tego zestawu. No i oczywiście ten krzaczek nie rósł normalnie na tym zestawie. Mamy też te wysięgniki, które się często łamią. Tutaj jest akurat wszystko w całości, wszystko powinno działać. Także jeśli chcecie stoczyć sobie pojedynek Stingraysów z hydronautami, czyli rok dziewięćdziesiąty ósmy w podwodnej serii LEGO, to jest to dobra okazja. I ze świata podwodnego przenosimy się na powierzchnię. Na powierzchni akurat mam tylko jeden zestaw, ale dość dobrze kojarzony, nawet ktoś o niego kilka razy pytał, on był dość często wyszukiwany. Jest to taki mały zestaw Scorpion Tracker. Brzmi jak po prostu nazwa dobrej kapeli rockowej. Z Johnem Thunderem z serii Adventurers Desert, czyli z tej serii takiej egipskiej z piramidami, z takim światem piaskowo, piaskowo-pustynnym. I w zasadzie to jest taki fajny samochodzik z dużą ilością wyposażenia, które mi się tu wysypało. Mamy dwa, mamy dwa skorpiony, także można się tym bawić. Mamy szczelbę, mamy kilof i mamy łopatę. Także jest tutaj troszkę w tej, w tej skrzyni, która jest w tym, w tym oto zestawie i taki zestaw z wyposażeniem jest dostępny u nas w sklepie. W ogóle do serii, do serii Adventurers musimy troszkę powrócić, ponieważ nam poschodziło sporo maluszków, ale gdzieś tam to wszystko w miksach jest, także na pewno odgrzebiemy, na pewno jeszcze tego więcej będzie. Ale mamy skorpiony, więc były zwierzątka, wszystko się zgadza. A jeśli chodzi o serię zwierzątek, to seria Space'ów wykonała taki dziwny ruch w dziewięćdziesiątym siódmym, ósmym roku, już nie pamiętam dokładnie w którym, i powstała taka seria insektoidów. Insektoidów, czyli w przedziwnej naprawdę kolorystyce, niespotykanej dotychczas w Space'ach, przynajmniej w takim połączeniu, kolorystyce niebiesko, ciemno-szaro, neonowo-żółto-zielonej. Były takie statki kosmiczne bądź łaziki kosmiczne przedstawiające różne modliszki, różne mrówki, różne muchy i tak dalej. I to jest jeden z przedstawicieli, które posiadamy w sklepie. Największy z tych zestawów, które mamy. On jest taki odczepiany, czyli tutaj to jest jedna część tego statku powietrznego, kosmicznego, jakiegoś dziwnego, dziwnego świata, a to jest jego druga część. One nawet mogą się połączyć magnesami. To były też zestawy magnetyczne wykorzystujące magnesy znane choćby z pociągów czy z serii M-Tron. I mamy też takie kryształki, więc są tutaj pewne takie, no może niekoniecznie kolorystyczne, ale nawiązania do serii M-Tron, gdzie też, też ten kolor neonowo-żółty występował. I też mamy takie dziwne ludziki, takie ufolutki w dziwnych hełmach. Tu mamy coś takiego i tu mamy takiego robocika, tak wyglądającego. I taka oto seria też u nas się pojawiła. Wcześniej mieliśmy chyba tylko jeden zestaw. To jest dość rzadko spotykana, dość rzadko spotykana seria. Kolejny zestaw z tej serii, tym razem już dostępny z instrukcją. O taką. Tutaj mamy taki jeździk z nóżkami, więc to jest jakaś chyba taka cyber, cybermucha, że tak to można powiedzieć, albo jakieś inne zwierzątko dziwne. Też mamy tutaj, też mamy tutaj magnesik i tutaj mamy jeszcze jeden klocek, oczywiście w tamtym zestawie też on był. Na tych oto kryształkach jest taka magnetyczna naklejka i jeśli się przyczepi do magnesu, no to ona się trzyma. Oczywiście nie jest to rewelacyjny magnes, już troszkę lat, troszkę lat ma, więc nie trzyma jakoś rewelacyjnie, ale można też się w ten sposób, w ten sposób bawić. I tutaj też mamy taką przedziwną kosmiczną figurkę. Coś takiego, więc takie robo, robo U F O.
To jest taki zestawik i przechodzimy do coraz mniejszych. Tutaj mamy tako, takiego bzyczka, taką muchę, no coś, co posiadające, coś, co posiada skrzydła. Tutaj te skrzydła są na tych zaczepach, co się często, często łamią, ale też mamy, mamy akurat wszystko w całości, chyba że coś spada i się niszczy, ale tutaj się nic nie zniszczyło. I tutaj też mamy kolejnego przedstawiciela. To jest ta sama figurka, która była w tym dużym zestawie. I creme de la creme, czyli zestaw może malutki, może taki posiadający bardzo mało klocków, bo chyba około dwudziestu klocków, ale zestaw wyglądający tak. To jest pierwsza sprawa. Może ten zestaw nie robi jakiegoś super jeszcze wrażenia. Tutaj też jest ten ludzik bardzo podobny do tego, do tego, którego pokazywałem wcześniej. One się niewiele różnią buźką. Też jest ten kryształek z magnetyczną naklejką w zestawie, który nie posiada magnesu, ale takie małe jeździdełko. Natomiast coś takiego posiada pudełeczko i to jest pudełeczko do, do tego zestawu w bardzo ładnym stanie, w zasadzie niezniszczone, nie ma tutaj żadnych, no nawet bym powiedział, że nawet brzegi nie są po, yy, poszarpane w żaden sposób, nic się nie dzieje, po prostu to pudełko zostało zwyczajnie otwarte i było dość dobrze przechowywane przez lata. Do tego zestawu jest też instrukcja. No jest to jedno z tych pudełeczek, które ściągnąłem gdzieś tam z góry, więc można było to traktować jako pewną zapowiedź. I takie oto pudełeczko, jeśli ktoś szuka zestawu na prezent, no to w świetnym stanie jest to pudełeczko. A jeśli ktoś szuka nieco droższego prezentu, to też jest taka, powiedziałbym, dziwny skręt, dziwny skręt Space'ów w stronę U F O. Chyba to jest właśnie w dziewięćdziesiątym siódmym roku wydane. Mamy taki statek kosmiczny z takim panem ufolutkiem, dziwnie wyglądającym, już taką malowaną buźką. Taki oto jest pan U F O i to jest jego statek kosmiczny. I statek kosmiczny też jest fajny, ponieważ też posiada pudełko. Znowu w całkiem niezłym stanie. Tutaj w zasadzie poza tą jedną zagiętą ścianką to wszystko jest rewelacja. No nieco tam poszczępione brzegi, ale nic się drastycznego nie dzieje. W dobrym stanie pudełeczko, no powiedziałbym jak zdjęte ze sklepowej półki, otwarte i złożone. Do tego dodatkowo mamy instrukcję, więc wszystko się zgadza. I mamy ten zestaw przedstawiający właśnie taki malutki statek kosmiczny, bo te, ta seria zawiera jeszcze takie większe statki. Tutaj się wszystko obraca, tutaj mamy skrzynię. Jest sporo tych elementów świecących, także gdzieś tam przy tych moich, przy tych moich oświetleniach może to już ciekawie wyglądać, a jakby tutaj jakieś lampki podsadzić z tyłu, jakieś ledy, no to będzie to, będzie to fajnie neonować. Mamy, mamy tutaj takie te, takie te odblaski i najważniejsza sprawa to jest naklejka, która jest tutaj na środku tego zestawu, dokładnie tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać przy tym oświetleniu, może być kiepsko, natomiast to jest naklejka w normalnym stanie, a jeśli ją troszkę ogrzeję, troszkę ją potrę, ona chyba reaguje na ciepło z tego co kojarzę, to ona powinna zmienić swój kolor. I tak jest, i tutaj jak, jak troszkę pocieram, jak troszkę ogrzewam tą naklejkę, dajmy jej chwilę czasu, to już nie jest taki mechanizm, który super działa w latach dziewięćdziesiątych.
Ale jest, powinno być, powinno być widać, zmieniła nieco kolor, pojawia się tu kolor niebieski, pojawia się tu kolor zielony. Ona po prostu reaguje w różny sposób na ciepło. Także taki, taka drobna rzecz, a jednak może cieszyć w tych zestawach i takie coś było dostępne. Zatem to był taki szybki przegląd tego, co udało nam się złożyć na szybko w weekend. Jeszcze rozbieramy tego miksa, jeszcze w nim troszkę ciekawych rzeczy wygląda na to, że będzie, natomiast no nie jest jakiś super kompletny, więc część rzeczy musimy dokupić. Leci do nas taka dość duża przesyłka z klockami, także na pewno się coś uzupełni z rzeczy, które mamy przygotowane. A tymczasem zapraszam do sklepu krecik sklep kropka p l po zobaczenie sobie tych zestawów, po zakup tych zestawów oraz zakup wielu innych zestawów. I zapraszam do sklepu, zapraszam do subskrybowania kanału Miry i jego ego. Trzymajcie się, cześć!